Proszę Państwa, oto już trzeci odcinek naszego wideologa. Mówi dla Was Paweł Boczkowski, Kajetan Baczyński i Bartosz Urban.
Będzie siedział spać.
Nasz gość po raz trzeci.
Ej, to witam! Ej, ale tak, nie ma się Ogarniasz?
Yy, za chwilę, za chwilę zrobimy...
Ale co? Jedziesz do tyłu, na zjeżdżalni tyłem.
Kajtek obczaja system Bartkowi.
Czyli mi tak jak walnie w plecy, nie? Ja.
A ja jadę.
Ale on jedzie potem normalnie, bo on nagrywa.
Chodź. Widzicie, proszę Państwa, jakie to jest skomplikowane. Kajtek, proszę pierwszy.
Oto ja.
Bartosz, proszę drugi. Daj telefon, potrzymam. Albo wyłącz. Dobrze, wyłącz, Bartosz, wyłącz.
Nie, ty jedziesz tyłem.
Bartosz, dawaj. Odwróć się i jedź tyłem. Nie martw się, Kajtek ci nic nie zrobi.
Dobra. Nie bój się. Niego się nie bój. Aleluja.
Jest, udało nam się, proszę Państwa, Bartosz leży i kwiczy, aż mu lasek spadł. To było bardzo śmieszne.
Mamy to uwiecznione!
Na wieki wieków. Amen. Jak mnie kopniesz, zabiję.
Nie.
Proszę Państwa, nadam tytuł naszego odcinka numer trzy.
Tak byliśmy.
Bartosz, Bartosz wjeżdża na zjeżdżalni.
O.
Super odcinek, proszę Państwa, bardzo mi się ten odcinek podoba, to jest już trzeci.
No szkoda, że krótki tylko, nie?
Chcielibyśmy to powtórzyć, ale Bartosz jest skontuzjowany. Ma zad brudny. Patrzcie, jaki brudny. Fuj, jaki brzydki, stary.
Oła.
Bartosz jest jak ten, ten, yy, dziwny przypadek Richarda Buttona.
Chyba mi okno wybijasz.
He? Trzeba by było nagrać, jak Party, Patryk Hitler się łamie. Albo nagrać, albo nagrać, jak Patryk Hitler, kurde, jak Kajtek niszczy mój telefon.
W zwolnionym tempie.
Albo nie.
Ty tak powiesz.
Nie, to nie, to samochód zniszczył mój telefon. Cześć jego pamięci. Dom, dom, da, dom, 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 da, dom.
Uczcimy pamięć Ludmiła Kaszuba.
Dam, dam, da, dam, dam, da, dam, dam, da, da.
Langoty Ludmiła Kaszuba.
I gleba. Ho! Proszę Państwa, wiem, że ten odcinek był bardzo krótki. Min dwie minuty, ale żegnamy się z Państwem.
Ty, Marek, wyjść nie mogę!
Żegna się z Państwem Paweł Boczkowski.
Pan.
Kajtek, przestaw się.
E, czekaj, wyjdę tylko.
No dobrze, poczekajmy.
Ej, to ja, to jest ten Kajtek tutaj.
No, żegna się z wami nasz gość po raz trzeci.
Żegnam pana redaktora.
Bartosz Urban. Żegnajcie.
I ten jest kontuzjowany.
Miłego wieczoru wam życzę. Oglądajcie mecz w sobotę. Będę to pewnie dużo razy po...
Ale nie!